Siemanko, z tej strony Darek. Słuchajcie, mam do Was taką sprawinę. Często tutaj gram na PvP czasami. Mamy tutaj event, który się powtarza. Nie wiem po jakiego grzyba, ale zrobili. Na to wychodzi, że nie są przygotowani na nowy puszczenie nowego eventu. W tym czasie czasami sobie w wolnych chwilach pogrywam na PvP. Zdobywam sobie punkty. Tutaj widzicie wikingowe. Mam sobie punkty do sklepu klanowego. Tutaj do sklepu tutaj z punktami, tak. W dzisiejszym tutaj sklepie był kluczyk, był za 800 tutaj, tak, za 800 takich no, monet. Tutaj apteczki medyczne sobie już wymieniłem, złom sobie tutaj wziąłem, już wymieniłem. Pora tylko sobie tutaj za 300 takich punktów PvP sobie zrobić 4 granaty sobie zdobyć. Można też zdobyć tutaj za 1602 takie pudełka do upgrade'u snajperki swojej, tak. Chodzi mi głównie o to, żeby Wam pokazać jakiś system tutaj, jeżeli chodzi o oceniania i punktacji. Wiele walk miałem takich, nie wiem, może Wy też mieliście, kiedy tutaj przykładowo za dobrą walkę z przeciwnikami, z kolegami, z innymi graczami, tak? Dostawałem 1 punkt, tak? Dostawałem 2 punkty, 7 punktów, 3, a zabierali przykładowo mi na walce 13, 20, 30, bo jakiś tam tutaj był jakiś dobry gracz albo dobry jakiś tam klan. Nieważne, że ten gracz był po prostu słabszy, którego nie znam. I czasami są takie nierówne naliczania tych punktów, więc żeby Wam pokazać, może widzicie to w czasie gry, te punktacje, Wam pokazać, o co chodzi. Może na pewno większość wie, czy ktoś zwracał na to uwagę, czy może informował MyGames o takich problemach, że jest, żeby programiści mogli to zweryfikować, poprawić. Zobaczymy. W każdym razie tutaj zaczynamy grę. Ja używam snajperki szybkiej wygranej evencie, shotguna wygranego w evencie, jeżeli chodzi o zombie, przebrany za hitlerowców. Mam tutaj granatnik, który też grałem w też specjalnym evencie, także tutaj ruszamy do boju. Zobaczymy, jak wszystko się potoczy. Każda tutaj wejście do gry to około 40 sekund. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie miało ręce i nogi. Ile dostaniemy punktów za gry, za jakie mecze. Z tym, że tutaj nie grają gracze, którzy mają 100 czy 200 takich punktów, tylko powyżej 2000. Także takie tutaj są wyrównane trochę walki. Ja umiejętności i damage broni, no wiadomo, że daje też kolosalną różnicę i daje plusy, tak? Czekamy na walkę.
No to już żeśmy się ich pozbyli. Okej. Coś tak powoli trochę idzie, ale nie zniechęcajmy się. O, takiego pistoletu strzelał, widzicie? Tutaj już nie są przelewki. No i akurat daliśmy im radę chłopakom. Także no nie było tak źle. Kolega tutaj Rosfield dzisiaj akurat mi wspomógł. Widzicie, 4 punkty zdobył. Tylko kolega tutaj z klanu Wild Cards Rolu 56 zdobył punkty tutaj, ale to było za mało. Dostaliśmy tylko 3 punkty, zobaczcie, za grę, mimo że gra jakiegoś tam klanu nie jest aż taki, aż to nagminny klan, ale na pewno gracze z klanów są o wiele lepsi od zwykłych. No, nie każdy, tam tutaj nie wziął, nie powiedział, że zwykły gracz, tak jak Rosfield czy Survivor, przykładowo ci, którzy nie mają swojej nazwy, byli słabsi. Nieprawda, każdy gracz jest równy, tylko w zależności od jego umiejętności i od damage'u broni, tak? No to lećmy sobie dalej. Poleciliśmy, nam się wyłączyło. Dobra. Lecimy dalej, zobaczymy, to wszystko się sprawdzi, to co mówiłem o tej nierówności punktacji, to za dobrą walkę, widzicie, szybką, taką na 8 tylko fragów killi, dostaliśmy tylko 3 punkty. Czyli widzicie, no to jest bardzo malutko, bardzo malutko, ale jak wchodzi dobry klan, dobry członek z jakiegoś lepszego klanu, to potrafi zabrać 30, 20 parę takich punktów, więc zamiast pierwsi do góry, to po prostu spadamy w dół. Jeszcze chwila. Ja staram się bardziej łączyć, widzicie, łączyć szybkość różnego rodzaju bronie, snajperkę właśnie z strzelbą. Chcemy tam chodzić w zależności jaki tutaj mamy ten.
No trochę mi się tutaj udało nadrobić punkty, ale żeśmy tutaj trochę stracili ich. No trudno, czasami tak bywa. Nie udało się. No akurat udało się. Tutaj chodzi też o szybkość. Jak macie szybszy internet, macie szybki ping. I przede wszystkim zmiana, widzicie, zmiana bardzo fajnie. Dostaliśmy tutaj 0 dostaliśmy, tu nie widzę, że coś dostał, widzicie? 0 punktów dostaliśmy. Nie mamy 0, nie mam żadnego punktu. Za dobrą walkę na 20 flagi ja mam, to by tu pisało plus 1, plus 7, widzicie, nie ma nic. 0, totalne 0. Czy to nie hamowa? To jest po prostu masakra. Widzicie, to już pierwszy błąd. Na pewno takich błędów jest wiele. Wiem, że to na pewno zniechęca ludzi do dalszej gry, jeżeli mają grać w grę, dostawać 0 punktów, a przychodzi jakiś tam klanowiec z jakiegoś tam klanu i dostaje przykładowo, zabiera nam 20-30 punktów, tak? A to dostajemy nic za taką grę. Powinien dostać co najmniej 3, co najmniej 5 albo 10. Nie ma nic. Kompletnie nie ma nic. Nie wiem, co się dzieje. Czy wy to też zauważacie, jeżeli macie jakikolwiek... O, zobaczcie, tu mam Immortal Gods, Szalapaj. Grałem trochę z tą tej kobieciną, jest dosyć dobra. Jest dosyć dobra, także tutaj o to chodzi. Nie wiem, co się dzieje. Granaty mi załatwiło, ok. Patrzcie. Tyle dostała strzał i ona jeszcze żyje, zobaczcie. Nie wiem, co się dzieje. Co się dzieje, ale No i teraz wygraliśmy, cudem wygraliśmy, mimo tego, że strzelałem z tej strzelby, po prostu była masakra. Czasami uważam, że ten grę tej chodzi PvP powinien być zmieniony, powinien być poprawiony. Także widzicie, strzelałem tyle czasu, głowa wystawała, dostawała tyle headów i miała tyle mało HP i się cokolwiek nie działo. Ja wiem, że klany, czym więcej klany mają punktów, to dostają różnego rodzaju eventy, nagrody, promocje, bonusy i tak dalej, ale jeżeli chodzi o tutaj, o tą rozgrywkę, to uważam, że to jest po prostu nic. I teraz zobaczcie za dobrego gracza Immortal Gods, Szalapaj, która jest dobra i z którą walczyłem po prostu i potrafi po prostu fajnie walczyć. Za wygrany mecz, zobaczcie, fajnie. Tym bardziej mamiśmy klan Team Bandits, jesteśmy tylko 7 punktów. A jakbyśmy przegrali z tą właśnie Immortal Ghost, ona by wygrała, tak? Jeśli byśmy przegrali, to ona zdobyłaby 30 punktów albo 20 parę. A tu dostaliśmy zaledwie 30, tym bardziej, tak? Myślę, że jest tu są dwie osoby w klanie. Jedna klanowa jest Team Bandits i Immortal Gods, są dobrymi w miarę graczami, tak? Zobaczcie, co się dzieje, tak? Czy to jest sprawiedliwe? Mi się wydaje, że nie. To po prostu zachodzi na paranoję, to trzeba po prostu zmienić. Dobra, zobaczmy jeszcze inną walkę. Jak to wszystko wygląda. No niestety pewnych rzeczy nie przeskoczę. Czy ktoś to w ogóle z Games uwzględnił? Nie ma pojęcia bladego. Może pozmieniają, może coś zmieniają. Nie wiem. Przygotujemy się mentalnie na następną walkę. I tyle. Jeszcze parę sekund. No, zobaczcie, już mamy więcej tutaj. Kanowiczów. Zobaczymy, jak to pójdzie ta cała sytuacja. On też ma tą lepszą, bo ma amerykańską tutaj. Amerykańską ma snajperkę tutaj, także tutaj jest. No niestety tutaj jest problem z tym, bo każdy zawodnik jest.
I jak to się stało, że się tak szybko przegrali, nie mam żadnego pojęcia. Wzięliśmy kolegę, który po prostu tylko jednego fraga zdobył w międzyczasie, bardzo szybko to się rozegrało i zobaczcie, oni też dostali tylko jeden punkt, zobaczcie. Nie jestem dobrym wcale takim zajebistym graczem, jestem w miarę dobry, nie chwalę się, tak. Dostali za dobrą walkę, tak, 8 na 8 na 7, bardzo szybka, krótka walka, dostali tylko jeden punkt. Tak, a później dostali co najmniej zdycha, tak. Rozumiem, że dla mnie to powinno się cieszyć, dostałem tylko jeden punkt na minusie, tak. Ale oni może myślą to samo co ja i większość z was, że takie właśnie gry powinny właśnie być więcej punktowane, niż to jest po prostu niesprawiedliwe. System albo sobie punktuje, dodaje, albo odejmuje. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, zobaczmy jeszcze jedną walkę. Sami widzicie na własne oczy, jaka jest walka, jaka jest punktacja. Wyciągnijcie wnioski i tyle. Akurat pada deszcz. Akurat Boże, tylko widzicie, taka pogoda dzisiaj jest paskudna akurat, siedzieć tylko i łupać PvP, zdobywać punkty do nagrody. Dzisiaj fajnie by było, gdyby było ten właśnie event 30% promocji na budowanie budynków, a potem raid. Ach, no dobra, musimy wziąć strzelbę, bo chłopak widzę, że tutaj się bawi tutaj. I już tutaj zaczynają powoli. No i szybko to żeśmy zakończyli. Tutaj Koleżanka nie pomogła. No pomogła, no trochę wniosła wkład, widzicie, udało mi się nawet, nie wiem kiedy, 8 fragów zdobyte jest. Ten gracz tutaj jest dobry, często z nim gram, ten też. Tutaj z tą tutaj koleżanką też czasami gram, także często ich widzę na tutaj właśnie meczach PvP. Także fajni są zawodnicy. Widzicie, tutaj zobaczcie, że nic nie dostaliśmy. Za rozgrywkę między sobą, tak? Ale mamy już jakieś swoje umiejętności, chłopaki też już, zobaczcie, i koleżanka też już nie mam, że to koleżanka. Może tylko być tylko heros, tak? Przykładowo zobaczcie, że żadnego punktu nam nie dali. 0 punktów. Widzicie? Widzicie? To jest właśnie to. To jest właśnie ta sprawiedliwość. Więc co o tym sądzicie, jak macie jakiekolwiek komentarze i też takich rzeczy doznaliście podczas gry, że był system niesprawiedliwy, dajcie mi znać w komentarzu tutaj pod filmikiem także, żeby wiedzieć było, że to jego po prostu jest więcej. A czy więcej ludzi będzie komentować takie rzeczy, dawać łapkę w górę, subskrybować kanał, polubienia, tak? Najwięcej będzie takich komentarzy, więc być może Mindgames po prostu kiedyś się obudzi ze snu królewicza, że po prostu czy lubi tylko zgarniać euro, tak? Dawając, jak to się mówi, ochłapę promocji, takich promocji jak tutaj są, tak po prostu, bo to jest dla mnie po prostu nic. To jest dla mnie po prostu żadna tutaj promocja, wyciąganie tylko pieniędzy. Na jakimś evencie nawet, widzicie, nawet podłużyli tutaj o jeden dzień cały Tantalu, tutaj cały event, ale nawet nie dali, nawet z powrotem nie dali nam zapalniczek nawet, bo wszyscy mają teraz kupować teraz, tak? Na przyszły event kupować ewentualnie herosów, budować, tak? Nie, zapalniczek nie ma i wszyscy mają chyba golda, pozbyć się golda, że po prostu ich nie mieli za dużo. Nie wiem, co to za jakiś tok myślenia, ale no tak mi się z takim właśnie, taką właśnie myślą was zostawiam. Życzę wam fajnej zabawy, trzymajcie się, cześć.